Daria.
Daria I Agata.
I Agata.
Daria i Agata. Jezu, jak mi to się miesza, tylko dwie dziewczyny.
Tomek, Zuzia, Wojtek i moja kochana małżonka Małgosia.
Bolek, ile ty masz lat?
Cztery.
Cztery lata, już biegłeś. Jeszcze nie wiesz, ile osób wybiegło dokładnie? ale...
Jeszcze nie wiem, ale się dowiemy.
A ja wiem, pełne ulice miasta Kartuzy. Trzecie miejsce. Wydaje mi się, że to najlepsze takie miejsce, bo staniesz na podium. Pierwsze miejsce, półmaraton. Jesteś...
Mega, mega zadowolony, tym bardziej, że to dopiero trzeci mój start.
Daria i Monika, pięć kilometrów za wami. I don't speak English.
Yeah, okay,
I speak kaszepści. Rozumiesz po kaszubsku? A skąd pani jest?
Somonina.
Somonina, słuchajcie, Somonina jest w Kartuzach. Urząd Miejski w Kartuzach, sprawy techniczne to twoja sprawa. Głośniki, od, od której godziny tutaj działasz, Waldek, powiedz?
Dzisiaj od szóstej rano.
Dominika Szleja, dobrze powiedziałem?
Tak, tak.
Pani jest y, z Kartuz pochodzi.
Trenuję w klubie w Kartuzach, właśnie na tym stadionie. Kartuzja Kartuzy.
Czyli znaczy, słyszałem, że jesteś na samej czołówce na, w swojej kategorii.
No.
Ile masz lat, powiedz?
piętnaście.
Agnieszka Kujak. Takie kaszubskie nazwisko.
Tak, bo mąż, tak, bo mąż z Kościerzyny pochodzi, Tak.
no bo mąż. O, z Kościerzyny. Dawid, chyba wszyscy gdzieś pobiegli, słuchaj.
No nie wiem, wszyscy biegli, tutaj jeszcze niektórzy biegną. Generalnie nie wiadomo, o co chodzi.
Na starcie ciebie nie żegnamy, ale będziemy ciebie witać na, na mecie.
Na mecie. Dziękuję bardzo.
No i pozdrawiam Straż Miejską w Kartuzach, województwa pomorskie i nie tylko.
Czy pan reprezentuje Kartuską Straż Miejską?
Możemy tak powiedzieć.
Prawdziwy wzór do naśladowania.
Biegnijmy razem aż dookoła świat. W słońcu złotym czas gubi swój ślad. Sport to zdrowie, moc i siła w nas. Podaj mi rękę, niech płynie czas. Wiatrem rządzi serce, bije jak dzwon.
I speak kaszepści.
Wolność nas woła, jest jak nowy ton.
Po drodze.
Nie ma granic, kiedy biegasz tak.
Skąd jesteś? Reprezentacja pewnie, nie, pewnie niedługo jak...
Jak nieba
No, piękne miejsce.
Biegnijmy razem, aż dookoła świat. W słońcu złotym czas gubi swój ślad. Sport to zdrowie.
Jesteśmy w Kartuzach, szósta rano wcześniej dzisiaj. E, świetny półmaraton. E, może pan się przedstawić?
Tak, proszę pana, nazywam się Lech Brilowski. E, startuję indywidualnie. Co prawda chciałem na dwadzieścia jeden, ale zrobimy na początek pięć kilometrów. E, no i pozdrawiam Straż Miejską w Kartuzach, województwa pomorskie i nie tylko.
Czy pan reprezentuje Kartuską Straż Miejską?
Możemy tak powiedzieć.
Prawdziwy wzór do naśladowania dla wszystkich strażników miejskich z Kartuz, ale i z całego województwa.
Pomorskiego i nie tylko.
Krzysio, co, jesteś wyspany?
Wyspany, wypoczęty, zjadłem dobre śniadanie.
Czekamy tylko na start.
I już się rozgrzewasz. Praktycznie za siedem minut startujecie, czyli rozumiem, jesteś rozgrzany już?
No. E, jeszcze nie końcowe elementy, zostało mi rozciąganie i za pięć minut będę na pewno gotowy.
Także czekamy na ciebie. Na, na starcie ciebie nie żegnamy, ale będziemy ciebie witać na, na mecie.
Tak. Na mecie. Dziękuję bardzo.
Henryk Miotk, drodzy Państwo, ósmy Cartusia Półmaraton śladami
Dzień dobry panią. Jest pani już rozgrzana przed tym półmaratonem?
Tak.
kartuskich mnichów już
A może pani się przedstawić, jeśli można prosić?
E, Klaudia Krawiecka.
niedługo, już za parę chwil to jest ostatni moment, by
I reprezentuje pani?
Nic.
się rozgrzewać.
Czyli sama dla siebie pani to robi?
Tak, tylko dla siebie.
Tak, róbmy to sami dla siebie. A skąd pani jest?
Somonina.
Somonina, słuchajcie, Somonina jest w Kartuzach. I biegamy dwadzieścia jeden kilometrów przed panią.
Tak.
To niezły wyczyn. Także czekamy na mecie. Waldek Bertling, Urząd Miejski w Kartuzach. Sprawy techniczne to twoja sprawa. Głośniki. Od, od której godziny tutaj działasz, Waldek, powiedz?
Dzisiaj od szóstej rano,
Od szóstej rano. Eee, wczoraj do dwudziestej.
a wczoraj do dwudziestej.
Słuchajcie, wszyscy sportowcy już tak naprawdę wybiegli, są w trasie. Co, czekamy na nich, jak przyjdą tutaj do nas.
Czeka, czekamy na nich, oczywiście będziemy kibicować jak najbardziej, zwłaszcza tym najlepszym.
Przybiegną. Tym najlepszym, oni tu zaraz będą. Waldek Bertling. Może pani się przedstawić?
Dzień dobry, Natalia nazywam się.
Natalia. Natalia zajmuje się organizacją właśnie tych niesamowitych biegów.
Tak.
Natalia, powiedz, co dokładnie wydawałaś?
Tak.
Jakieś chipy, numerki, czy jak to wyglądało?
E, tak, zajmuję się, zajmuję się wydawaniem chipów, którzy sobie biegacze przywiązują do sznurówki. Numerki, zbieramy też podpisy każdego biegacza, także zajmujemy się główną organizacją podpisów, bieganiem, rozdawaniem chipów i potem zbieraniem tego z powrotem.
I potem oczywiście najlepsze wyniki to w gestii twojej, twoich obowiązków. Zobaczysz, kto tutaj będzie tym najlepszym, tak? Rozumiem.
Też mniej więcej też mamy swoje koleżanki, które będą wszystko podliczać, sprawdzać, także jest nas tutaj cała ekipa, która będzie miała każde swoje zadanie z osobna, więc
Jeszcze nie wiesz, ile osób wybiegło dokładnie, ale...
jeszcze nie wiem, ale się dowiemy.
A ja wiem, pełne ulice miasta Kartuzy.
Oj tak, to na pewno.
Ale na pewno kilkaset osób.
Tak.
To czekamy na, na nich na mecie.
No oczywiście.
Wszystkiego dobrego.
<laughs> Dziękuję.
Biegnijmy razem aż dookoła świat. W słońcu złotym czas gubi swój ślad. Sport to zdrowie.
A ze mną jest Daria, Daria i Agata.
Daria i Agata.
Daria i Agata. Jezu, jak mi to się miesza, tylko dwie dziewczyny. Dziewczyny, jesteście tutaj pod kątem zabezpieczenia medycznego, gdyby się coś miało stać.
Tak jest, tak jest.
Czyli co, kontuzje?
Kontuzje, urazy, zwichnięcia, skręcenia.
Kręcenia. Jak mi kolano boli od rana, to co pani poleca?
Rozmasować i rozruszać.
Yy, pani mi to zrobi, czy ja muszę sobie kogoś znaleźć, że tak by, czy sam sobie rozmasować?
No sam sobie rozmasować.
A gdybym biegał?
A to byłaby już inna postać rzeczy.
Czyli muszę zacząć biegać, prawda?
Zdecydowanie.
A do jak na, na, najczęściej kontuzji to do czego dochodzi w takich biegach właśnie?
Skręceń. Raczej skręceń.
Skręceń.
No jeśli się ktoś wywróci, to obtarcia.
No a czego się dziwi, skoro w Kartuzach jest tyle zakrętów?
Tak jest.
Wszystkiego dobrego. No to jesteśmy już na mecie, pięć kilometrów za sobą.
Ja, ja pierwsza. No, tak.
Ty pierwszy. Jak się nazywasz?
E, Abderrahim Elasri z Chorzów.
I co reprezentujesz?
Ja Polska, ja mieszkam w Polsce dziesięć lat tutaj.
Pięknie. A ty?
Angielski nie czekam.
I nie rozumiem po polsku wszystkiego.
O, o angielsku.
Po angielsku mówisz. I don't speak English.
Yes, okay, no problem.
I speak kaszepści. Rozumiesz po kaszubsku?
Kaszapci. <laughs> No, no.
Nie rozumiesz. Gratuluję. Pierwsze i drugie miejsce. Pięknie.
Thank you, thank you.
Daria i Monika, pięć kilometrów za wami.
Tak jest.
Tak jest.
Reprezentują. Nawet się nie zmęczyłyście w ogóle, nie wiem.
Udało się.
Nie, chcemy jeszcze powtórzyć.
Dla...
Taka pogoda wspaniała, organizacja super jest.
Dla was to jest normalne, rano przebiec sobie pięć kilometrów?
Oczywiście, my często, często uczestniczymy w takich e, biegach.
Czasami
I jak się biegło?
Super, bardzo fajna trasa, trzeba przyznać.
Tak?
W lesie, przy
ładna trasa, widoki.
Czyli rozumiem śladami zakonników.
jeziorku.
Widzieliście ich po drodze.
<laughs> No, tak.
Czy nie zwracaliście uwagi?
<laughs> No, widzieliśmy, tak.
Dobra, to zaraz, zaraz chodzicie na podium, więc nie, nie, nie będziemy przeszkadzać.
Duch ich się unosił. Tak, dziękujemy bardzo.
Niko, to co jest twój pierwszy taki, ten, ten taki odcinek pięciu kilometrów tutaj bieg, czy, czy to jest normalne, że tak sobie biegasz?
Nie, pierwszy.
Pierwszy. Słyszałem, że jesteś na samej czołówce na, w swojej kategorii.
No.
Ile masz lat, powiedz?
piętnaście.
piętnaście. To nie, nie, pewnie niedługo jakiś półmaraton się będzie się zbliżał, co?
No może.
Przygotujesz się na przyszły rok?
Tak. Tak.
Super, sport to zdrowie. Dawid, chyba wszyscy gdzieś pobiegli, słuchaj.
No nie wiem, wszyscy biegli, tutaj jeszcze niektórzy biegną. Generalnie nie wiadomo, o co chodzi.
Nie wiadomo o co chodzi, mi nawet nogi trochę chodzą. E, czyli półmaraton jeszcze jest w trasie gdzieś tam.
Półmaraton jest na trasie, strażacy mówią, że biegacze tak szybko biegną, że ciężko ich wszystkich ogarnąć, e, także są coraz bliżej mety.
Kartuska Piątka już przybiegła na metę, teraz rodziny biegną, również taki indywidualny w mojej kategorii, że tak powiem, ale muszę rozmawiać, więc nie mogłem dzisiaj wystartować. Powiedz, bardzo dużo zawodników wzięło udział, czy aż sądziłeś, że aż tak wiele osób się przyłączy do tego sportowego święta?
Znaczy się, cieszymy się, ponad pół tysiąca e, zawodników dzisiaj łącznie na startach, święto dla całych rodzin. Chcemy promować Kaszuby, chcemy promować Kartuzy, piękne miasto, które pięknieje z roku na rok, a sport jest jedną z najlepszych form promocji.
Te zdrowe, te zdrowe kartuzy, zdrowe kaszuby, a dodatkowo takimi śladami właśnie zakonników, bo nie sposób, że tak powiem, gdzieś po drodze biegnąc po kartuzach ich nie spotkać, bo ich jest bardzo dużo tutaj.
No doskonale wiesz, że co, co roku Kartuzja Półmaraton śladami kartuskich mnichów i dzięki temu yy, jest motywacja, żeby stawiać tych mnichów coraz więcej w Kartuzach, bo my sprowadzamy ich pół tysiąca do Kartuz, a burmistrz musi stawiać te wszystkie yy, piękne postacie, żeby potem biegacze po bieganiu mogli e, chodzić tym szlakiem.
Każdy dostaje piękny medal, ma koszulkę, która będzie na pewno gdzieś tam wisiała i przypomina to sportowe święta, a mam nadzieję, że w przyszłym roku w mojej kategorii jakieś, nie wiem, sto metrów, marszobieg, coś, coś albo, albo, ale słuchaj, jeśli, czy będzie to można zrobić na rowerze elektrycznym?
Jest dzisiaj sto metrów, jest! Wystarczy, że zrobisz z mikrofonem i będzie dobrze.
Dziękuję ci bardzo.
Wielkie, wielkie brawa, wielkie, wielkie gratulacje. Sebastian Waśkiewicz, zwycięzcą ósmego Kartuzja Półmaratonu. I drodzy Państwo, obserwujemy, oj, dzieje się, dzieje się dzisiaj w Kartuzach jeszcze pamiątkowy medal zawiśnie za moment na szyi Sebastian Waśkiewicz.
Sebastian Waszkiewicz, dobrze powiedziałem?
Waśkiewicz, tak.
Waśkiewicz, reprezentujesz?
Klub biegacza biegający dietetyk tym z Gdańska przyjechałem.
Z Gdańska. Pierwsze miejsce, półmaraton. Jesteś...
Mega, mega zadowolony, tym bardziej, że to dopiero trzeci mój start w tym sezonie. Późno zacząłem treningi i jestem mega szczęśliwy. Nie pomyślałbym.
Słuchajcie, można powiedzieć, że zwycięzcami są wszyscy, którzy tutaj biegną, ale ty masz pierwsze miejsce.
Dokładnie, na tej trasie szczególnie. Tak, to cieszy najbardziej.
Gratuluję.
<laughs> Dziękuję.
Szymon Gumkowski, drugie miejsce, półmaratonu. Pierwszy raz?
E, Pierwszy raz w Kartuzach, ale półmaratonu nie. Już zajmowałem dość wysokie miejsca w okolicy. Byłem w zeszłym roku drugi na przykład na półmaratonie gdańskim.
Maraton miałeś już ze sobą jakiś?
Jeszcze nie, na razie mój ulubiony dystans to połówka.
Ja też jeszcze nie, słuchaj. A połówka, pięknie. Powiem ci, jesteś z Gdańska.
Tak.
Jak się rozgrzewałeś? Z Gdańska tutaj przybiegłeś, czy jak?
Nie no, przyjechałem autem, yy, trenuję w klubie w Kartuzach, właśnie na tym stadionie. Kartuzja, Kartuzy.
Czyli znasz to.
Znam oczywiście, nieraz byłem na tym stadionie, yy, nieraz byłem w tym miejscu i stwierdziłem, że muszę jakoś reprezentować mój klub. Pomimo tego, że jestem z Gdańska, to myślę, że godnie to zrobiłem.
A jak ci się Kartuzy podobają? No bo przebiegłeś przez Kartuzy.
No, piękne miejsce, ale niestety bardzo górzyste. Yy, mam tutaj kilku bardzo dobrych przyjaciół, często tu przyjeżdżam. No i fantastyczne były widoki, wszędzie pola, słoneczko, atmosfera cudowna, no ale niestety nie można się nią do końca delektować, jeżeli trzeba przez kilometr, dwa kilometry cały czas biec pod górkę.
Miałeś pod górkę, ale stajesz na podium. Gratuluję.
Dziękuję bardzo.
Biegnijmy razem, aż dookoła świat. W słońcu złotym czas gubi swój ślad. Sport to zdrowie, moc i siła w nas. Podaj mi rękę, niech płynie czas. Wiatrem rządzi serce, bije jak dzwon. Wolność nas woła, jest jak nowy ton. Nie ma granic, kiedy biegasz tak.
Niech życie płonie, jak nieba znak. Biegnijmy razem, aż dookoła świat. Słońce.
Robert Woźniak, trzecie miejsce. Wydaje mi się, że to najlepsze takie miejsce, bo staniesz na podium.
No mam nadzieję, że stanę. Jeszcze się okaże, bo jest chyba czas netto i brutto, tak? To, to się jakoś tak liczy.
Nie wiem, słuchaj, dla mnie...
Ja jestem amatorem, także nie wiem, co tu się dzieje.
Amatorem, słuchaj, amator, amator, amatorzy właśnie stają na podium. Słuchaj, to jest twój pierwszy taki półmaraton?
Nie, nie, półmaraton już jest trzeci. Od zeszłego roku zacząłem biegać i tak jakoś. Ale nie spodziewałem się, że tu będą e, linie, linia Zakrzewo repre, reprezentuje klub Team Adaśko.
Skąd jesteś? Reprezentujesz siebie, klub?
Jesteśmy z Lęborka. E, no tyle.
Także Lębork staje na podium w Kartuzach.
Tak, dziękuję.
Gratuluję. Agnieszka Kujak. Takie kaszubskie nazwisko, Kujak.
Tak, bo mąż, tak, bo mąż z Kościerzyny pochodzi, tak.
A, no bo mąż. O, Kościerzyny mąż. Jest pani tutaj pierwszą zawodniczką, która pokonała ten półmaraton.
Tak.
To jest pierwszy raz?
E, Tu półmaraton pierwszy raz, ale biegałam w zeszłym roku Grand Prix Kaszuby biegają na dziesięć kilometrów, ale półmaraton akurat pierwszy raz.
Pierwszy raz i od razu...
I, i pierwszy taki bieg w tym roku długi w sumie, więc chyba spoko.
I pani mieszka... I pani mieszka gdzie?
W Gdańsku.
W Gdańsku. Słuchajcie, pani, która pokonała w Kartuzach pierwsza z kobiet półmaraton. Gratuluję pani.
Dziękuję bardzo.
Biegnijmy razem, aż dookoła świat. W słońcu złotym czas gubi swój ślad. Sport to zdrowie, moc i siła w nas. Podaj mi rękę, niech płynie czas. Wiatrem rządzi serce, bije dzwon.
Krzysztof, szóste miejsce.
Zgadza się, bardzo dobry wynik, jestem zadowolony. Wyścig bardzo fajny, pogoda dopisywała, organizacja bardzo dobra. Nic, tylko czekać na następną edycję.
Ale były górki, słyszałem, że było ciężko.
Były, były podbiegi.
Bo ktoś mówi, że w Gdańsku to są jakoś ciągle popłaski, a tutaj na Kaszubach jednak mamy to.
Nie, tutaj na trasie nie ma nudy, na pewno jest w góry, z góry pod górkę, z góry pod górkę. Jest co robić, jest się na czym skupiać.
Krzysio, ale doping, żona, trójka dzieci.
No, dzisiaj mogłem liczyć na fantastyczny doping.
Chyba ich jeden z nielicznych. Jak się dzieci nazywają, powiedz?
Tom, tak, <laughs> pamiętam, pamiętam, Tomek, Zuzia, Wojtek i moja kochana małżonka Małgosia.
Pamiętasz wszystkie? Wielkie gratulacje, słuchajcie.
Wszyscy dzisiaj mi bardzo dzielnie kibicowali. Dziękuję bardzo im za to.
Dzięki, gratuluję.
Dzięki.
Dominika Szleja, dobrze powiedziałem?
Tak, tak.
Pani jest y, z Kartuz pochodzi.
Pochodzę z Kartuz, tak.
A mieszka pani?
Mieszkam teraz w Oliwie, tam trenuję, ale wróciłam tutaj na kartuskie ścieżki na półmaraton.
Czyli półmaraton y, po rejonie powiatu kartuskiego dla pani nie był obcy.
Nie, znam te rejony, także miło się biegało.
Pierwszy półmaraton?
Nie, to już któryś z kolei, także teraz się przygotowuję na jesienny gdański półmaraton.
Czyli pani ciągle gdzieś biegnie.
No tak, uciekam, żeby mieć chwilę spokoju.
No to gratuluję, wszystkiego dobrego pani. Bolek, ile ty masz lat?
Cztery.
Cztery lata, już biegłeś.
No.
Jak się biegło, powiedz?
Fajnie.
A jaki odcinek był? Ciężko się biegło?
No.
Jaki masz, jaki masz system biegów? Najpierw się rozgrzewasz, czy jak to robisz, powiedz?
Się, ja, w, ja w tamtym biegu się rozgrzewałem.
Rozgrzewałeś się. Cztery lata i zobaczcie, już takie wyniki. Jak pani sobie daje rady? Potrafi go pani gdzieś tam dogonić na podwórku, w domu?
E, Codziennie trenujemy, mam dwóch sportowców w domu, także staram się ich e, dogonić. E, I też dla zdrowia, dla mojego zdrowia jak najbardziej e, jest to na plus.
Biegnijmy razem, aż dookoła świat.
Aleksandra Krausa, Unis Żukowo.
W słońcu złotym czas gubi swój ślad.
Moi drodzy panowie w Paryżu. I drodzy Państwo, przechodzimy do klasyfikacji.
Sport to zdrowie, moc i siła w nas.
Gromkie brawa.
Podaj mi rękę, niech płynie czas. Wiatrem rządzi serce, bije jak dzwon. Wolność nas woła, jest jak nowy ton. Nie ma granic, kiedy biegasz tak.
Warto.
Niech życie płonie, jak nieba znak.
Leon Grota, Piotr Pach, Julia Zarak, Anna Lubińska, Kornelia Wędner.
Biegnijmy razem, aż dookoła świat. W słońcu złotym czas gubi swój ślad.
Słuchajcie, niestety nie mogłem być dzisiaj z wami na tych Polski na miejscu pierwszym.
Sport to zdrowie, moc i siła w nas. Podaj mi rękę, niech płynie czas.
Zarak i wygrywa Zofia Mulakowska.
Wiatrem rządzi serce.